Hej, witajcie, tutaj MariuszSnioncyNoname w kolejnym odcinku Wiedźmin trzy Dziki Gon Serce z Kamienia. Kontynuujemy Kontynuujemy w momencie, w którym to porozmawialiśmy sobie.
Więc jak się zwracać?
Tak jak teraz, wolimy zachować nasze imiona dla siebie.
Okej, okay. Skończyłem. Co to... Czy mogę coś z tym zrobić? Podnieść. Łopata klucznika. No dobra, weźmiemy sobie, co tam. A klucz, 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 klucz. No dobra, kończymy, zaczynamy właściwie. Zaczynamy, a nie kończymy. Zaczynamy w miejscu, w którym ukończyliśmy naszą rozgrywkę tutaj, biedny. Już nowa mogiła była wykopana. To jakaś studnia. Więc zaczynamy w momencie, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek, czyli na ubiciu klucznika, którego tak żartobliwie nazwały dwie dziwne postacie, psa i kota. To wcale nie jest y, użyto klucza, okej. Uuu, no, no, no dzień dobry. Tutaj to, to nic nie ma, tu też nic nie ma. Hm. Gdzie to pójść? Tu coś jest. A, znaczy alkoholu nigdy za mało. Zobaczmy, gdzie mam iść. O, tam coś...
Co do jasnej.
Wow. Okej.
Trzeba uważać.
Hmm, okej. Tutaj coś mamy. Użyjmy sobie igni. Igni. Okej, podpaliliśmy świecznik i wszystko. Szkicownik. Wow. Sprawdźmy szkico... szkicownik. Przedmioty fabularne. A, jest. Nie da się tego otworzyć, no dobra. Nie wiem, ile wy, ile wy widzicie, bo ja widzę bardzo mało. A, no już niestety, tutaj był. Gdzieś się coś wyszło z... Okej. Wow, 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 wow.
E? To nie tak, nie miło tak oczerniać kogoś. Mhm, coś tu jest kuchnia raczej. Dobrze, ale my mamy się na razie kierować do góry. Eee, hmm, hmm. O, au, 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 co to było?
Próbuje mnie powstrzymać?
O. Ej, czyżbyśmy musieli tu wleźć? Zamknięte. No dobra, gdzie tu można tu tędy? Oho, co to, coś tu jest?
Wszystkie szczęśliwe rodziny są do siebie podobne, a każda nieszczęśliwa rodzina jest nieszczęśliwa na swój sposób.
Okej. Czy tu jest portret Iris i Olgierda? Hmm. Coś tu mamy ciekawego? Bajkowa kraina. W sensie, że nic. Tutaj? O, tu nawet spoko. O, nie jestem w stanie... Wow, <laughs> jestem w stanie sięgnąć tam nic. Pójdźmy tędy. Używamy cały czas oczywiście yy, wzroku z wiedźmińskich zmysłów raczej. Okej. Nie, to wcale nie jest dziwne, że się otwierają same drzwi.
Pokaż, co umiesz.
O, o, i się zrobiło strasznie ciemno, okej. Upiór. Dobra. Idziemy, a! Idziemy zniszczyć obraz, tak mi się dobrze wydawało. Intrygujące to jest. O, zniszczmy obraz. No. Jeszcze słabo mi idzie. Co muszę przyznać. Udało się. Uff. Okej. Wow. Obraz się pali. Okej. Czy wszystkie się palą? To jest oczywiście zamknięte, no przecież. Okej, weszliśmy tu.
Sypialnia. Tu miała być Iris.
No i jest. Czyli padła. Już dawno. Tam coś... Co to jest? Podnieś.
Piękna para.
Portret. Okej, no faktycznie.
Ale zobaczmy, co tu hmm, jest i Iris.
To musi być ona.
Hmm.
Chciałeś ją zobaczyć, oto jest.
Człowiek powinien ważyć słowa, gdy wypowiada życzenie. Łatwiej uniknąć rozczarowań.
To jakieś żarty?
Hmm.
Czemu od razu nie powiedzieliście, że nie żyje?
Nie pytałeś.
A dlaczego nikt jej nie pochował?
My nie potrafimy. A klucznikowi jeszcze za życia kazała trzymać się z dala od siebie.
Hmm. No dobra.
Im dalej w las, tym bardziej się zastanawiam. Czemu mi w ogóle pomagacie?
Wezwano nas, byśmy służyli Iris von Everec. Nasza pani umarła, ale to niestety nie zwalnia nas ze służby.
Rozumiem. Chcecie opuścić to miejsce.
Okej.
I te ciała.
Dziwisz się?
Nie. Wcale.
<laughs> W jaki sposób umarła?
W jaki sposób umarła? Nie widzę ran ani śladów walki.
Serce jej pękło.
Znaczy co? Zawał?
Nie, po prostu pękło.
Ciężko mi w to uwierzyć.
No dokładnie.
Tak właśnie było. Któregoś dnia Iris zamknęła drzwi frontowe na klucz. Położyła się tu i umarła ze smutku i samotności.
<laughs> Ciekawe, ciekawe. Umarła ze smutku, no pękło jej serce. W sumie, no mówi się, że tak pęknie mi serce, pękło mi serce przez ciebie i tak dalej.
Jej duch jest niespokojny, gniewny, atakuje intruzów. Wiecie czemu?
Pani von Everec ma za sobą ciężkie przeżycia. Odwykła od gości i nie przepada za ludźmi.
Hmm.
Wychodzi na to, że muszę porozmawiać z duchem Iris.
Nie jest łatwo dotrzeć do naszej pani. Przepełnia ją złość i gorycz.
Mam swoje sposoby. Żeby nawiązać kontakt z Iris, muszę wpierw pochować jej ciało. Ale cmentarzysko klucznika nie wydaje mi się odpowiednim miejscem. Za dużo tam krwi, strachu.
Lubiła spędzać czas w ogrodzie przed domem.
A, więc może tam.
Czekaj. Weź ten klucz. Otwiera drzwi frontowe.
Nie mogliście...
Dobry pies.
Nie mogliście tak od początku? Serio?
Cóż, nie pierwszy raz y, znajdź... Okej. Te wasze teleportacje są jakoby niepokojące. <laughs> Że tak to ujmę. Sprawdźmy, ławka.
Nasza pani lubiła tu przesiadywać, ale to nie jest dobre miejsce.
Za blisko domu.
Hmm.
Poszukam gdzie indziej.
Czyżby tu miało być dobrze?
Hmm, Iris von Everec lubiła kwiaty.
Ale nie chciałaby ich zniszczyć.
No cóż, w takim razie wykopię grób gdzie indziej.
No super. Idziemy tutaj.
To miejsce będzie chyba odpowiednie.
Uruchomiła się jakaś animacja, na pewno jest ok.
Tak, lubiła tu malować.
Malować.
Czy pani von Everec miała jakieś oczekiwania? Jak chciała być pogrzebana?
Czuła strach przed śmiercią i bała się, że nikt nie zadba o jej pochówek, nie powie dobrego słowa.
Hmm.
W takim razie ja spróbuję.
Hmm. Ciekawe, ciekawe. Hmm. Nie znałem Iris, była to, to malarką. Hmm, spróbujmy tak.
Niewiele mogę powiedzieć o Iris von Everec. Wiem, że podobają mi się jej obrazy. Szkoda, że sztuka nie przyniosła jej ukojenia. Czasami los plącze nam ścieżki, a życie staje się ciężkie, nie do zniesienia. Po śmierci każdy zasługuje na wytchnienie.
Hmm. Złóż na grobie szkicownik, złóż na grobie obrazy Kij z Olgierdem, spróbuję ją przyzwać, złóż na grobie szkicownik.
Podpisałaś ten szkicownik swoim imieniem. Może chciałabyś, żeby był pogrzebany razem z tobą.
Hmm.
Wy dwoje macie jakieś ostatnie słowa dla swojej pani?
Nie dbamy o ludzkie obrządki.
Wierzymy, że uczyniłeś wszystko zgodnie z waszym zwyczajem.
Okej.
Szczątki zostały pogrzebane. Spróbujmy ją wezwać. Duchu niespokojny, złożyłem twe kości.
Hmm.
Zapomnij o gniewie. Zapomnij o żalu. Okaż swe oblicze.
Hmm. O! Jaka piękna! To na pewno.
Wybacz, że wyrywam cię z twojego świata. Muszę cię o coś
Chyba nie musisz. <laughs> Jednak ci się wydaje, że musisz. Wow. Jakieś malowidło. Dwór, no tak. Piękny. Piękny dwór. Kiedyś był. O, ale ma pazury, o kurde. Aha, rozumiem, że w ten sposób będziemy...
Mam iść za tobą?
O.
Dobrze.
Intrygujące. W ten sposób dokonamy dialektu z duchem Iris von Everec. Uuu. Wstrzymanie, więc... Serio?
Namalowany świat. Dzieło Iris von Everec.
<laughs> Okej. Więc... Mamy już...
A jak wy tutaj trafiliście?
Eee.
My istniejemy w obu światach równocześnie.
No tak. Cóż, dowiedzmy się co...
Dziwne miejsce.
czegoś więcej.
Wyśniła je Iris von Everec.
Za życia istniał tylko w jej umyśle. Po śmierci nabrał realnych kształtów.
Trudno w to wszystko uwierzyć.
Lepiej dla ciebie, żebyś uwierzył i miał się na baczności. Namalowany świat bywa niebezpieczny.
<laughs> Super.
Wszystko pięknie, ale gdzie Iris?
Obudziłeś ją tylko na chwilę. Jeśli chcesz porozmawiać, musisz wyrwać ją ze snu na zawsze.
Tylko ja.
Okej.
Widziałem, prawda? Przyglądałeś się śladom.
No i?
To świat złożony z zatartych wspomnień. Nasza pani pragnie wymazać je z pamięci, ale nie może.
Hmm.
Znajdź je, napraw, przywołaj lęki, które dręczą Iris von Everec, a potem je zniszcz.
Łatwo powiedzieć.
Dokładnie. Więc... Hmm, przenieśliśmy się do kolorowego świata. Namalowanego świata. Właściwie dworu von Evereców co najwyżej. O, widmo. Widzę, że nie lubi pająków. Ja też nie lubię pająków.
W sumie to tak. O, okej.
Olgierd i jego żona wyglądają, jakby zamarli w ruchu.
Okay.
I jedno ze wspomnień.
Jest zatarte, niekompletne. Musisz je naprawić.
Okej. Ach, tu brakuje wianka, podnieś. Bukiet kwiatów.
Resztki świętej dekoracji. Kieliszek, taki sam jak ten, który trzyma Olgierd. Welon ślubny.
Hmm. Kieliszek.
Pasuje jak ulał.
Twoje zdrowie, żono.
I twoje, mężu.
<laughs> Wychylają równo.
W stronach nowożeńców wita się chlebem i solą, ale póki co jesteśmy sami.
Nie potrzebuję nikogo innego oprócz ciebie. A, chciałabym, żeby ta chwila trwała wiecznie.
<laughs> Zobaczę, co się da zrobić. A póki co, chodź, pokażę ci dom.
Dobrze, tylko wiem, że to głupie, ale on tak długo stał pusto, a ja...
Boisz się pająków, wiem przecież. Pozbierałem je wszystkie i wyrzuciłem do ogrodu.
<laughs> No to...
Mój rycerzu, zadbałeś o wszystko.
No tak. Wiedziałem, że coś będzie z tymi pająkami. Nie, nie bez powodu się tu pojawiły. O, dzień dobry.
Szlak.
O, skubaniec spory jest. O. Okej. Czy jeszcze coś? Nie, to wszystko.
Medalion drży.
No, fakt.
To zjawa?
Nie. Koszmar.
Lęk, który nabiera kształtów, z którym będziesz musiał się zmierzyć.
Hmm. Hmm. Śmierdzi mi to strasznie. Ale, hmm, ciekawe. Tutaj ko-
Znowu sen przeszłości. Pewnie też niekompletny. Wystawny obiad. Chcieli zaimponować srebrna nitka, perły. Ta lalka musiała kosztować fortunę.
Ale czegoś tu brakuje.
Żona Olgierda lubiła kwiaty. Sądząc po ornamencie, to mogła być jej szczotka.
Okej, ale widzę, że tu czegoś, coś tu jest.
I sam jak scena na obrazie.
Mhm. Okej. Czyżby tak to miało wyglądać, że ma się opalić ten
Na obrazie były zapalone, ale to nie wszystko.
i ten? A, dwa. I kominek. Wszystko się zgadza. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Wszystko dobrze? Blada jesteś jakaś, niewyraźna.
Nie, nie, wszystko w porządku. Opowiadaj lepiej, co u was. Tak się cieszę, że was widzę. Tylko czemu dziadkowie nie przyjechali?
A wiesz, droga daleka, wyboista.
Pewnie nadal nie chcą mnie znać.
<laughs> To swoją drogą.
Przywieźliśmy rzeczy, Iris. Trochę ubrań, szczotkę do włosów, ulubioną lalkę z dzieciństwa. A, i jeszcze to. Dla ciebie.
Weksle?
Trzeba było wykupić twoje długi, żeby wstydu dla rodziny nie było.
<laughs> Super.
To miło, że mama i tata pamiętali o mnie.
Olgierdzie.
No i widzisz, jaki on jest? A przestrzegaliśmy cię przed ślubem. Zbir i prostak, który otacza się hołotą. Nie boisz się mieszkać pod jednym dachem z tymi zbójami?
Okej. Okej, czyli...
Więc chodźmy za nim.
<laughs> Okej.
Nie podoba mi się to miejsce.
Raczej zbytniego wyboru nie mamy. Nabiera to kolorów, to muszę przyznać, co jest mroczna lokacja bardzo. W sumie to mi się nawet podoba.
Małżeńska sypialnia.
O la la. Podnieś. Zakrwawiony ręcznik.
Ręcznik jest uplamiony krwią.
Mhm.
Knot prawie się wypalił.
Lampka. Olgierd. Hmm.
Ślady krwi. Ktoś najpierw mył tu ręce, a potem wytarł je w tamten ręcznik.
Okej, zadziałało.
Która... Która godzina?
Późno już. Śpi.
Znowu siedziałeś całą noc w gabinecie. Co ty masz na rękach?
Nic takiego. Ubrudziłem się.
Czy to krew? Skaleczyłeś się?
To plamy z atramentu. Pisałem listy. Wiesz co? Wybieram się niebawem do Oxenfurtu. Może pojedziesz ze mną.
O, cudowny pomysł! Wycieczka dobrze zrobi nam obojgu.
W takim razie postanowione. Chodźmy spać. Jestem zmęczony.
Teraz na pewno nie usnę. Nie ma mowy. Chodź, dokończę twój portret.
<laughs> To se pospałeś. Na pewno była, była artystką. O, czy mamy coś tu jeszcze ciekawego? Tu coś jest. Koszula nocna. Nie wiem, czy nam się to do czegoś przyda, ale myślę, że warto zabrać ze sobą.
Kolejne zatarte wspomnienie.
Ach. Trzeba chyba sprawdzić obraz. Okej, dzban i owoce.
Gilda, ale obraz różni się szczegółami. Są świeże. Jest nie tak, jakby dopiero co ktoś spryskał je wodą. Kielich, taki jak na obrazie. Kompozycja martwej natury musi pewnie być taka jak na obrazie.
Wybierz miejsce dla jabłka, wybierz miejsce dla kielicha. Kielich z prawej, tak, dobrze pamiętam. Wróć. Wybierz miejsce dla winogron. Na środku.
Może tu?
<laughs> hmm, wróć. Wybierz miejsce dla jabłka, jabłko z lewej.
Spróbujmy.
Wróć. Wyjdź.
Nadal coś nie tak.
Sprawdźmy, zerknijmy jeszcze. A, y, hmm, winogrona. Jabłka z prawej, winogrona z lewej. Kielich w środku, okej. Spróbujmy w ten sposób.
Kompozycja martwej...
Wybierz miejsce dla jabłka. Jabłko z prawej.
To...
A, dobrze zgadłem. Czyli teraz to się zgadza. Zgadłem. <laughs> Zobaczymy. Kielich na środku.
Może z tej strony.
Tak, wszystko się zgadza. Winogrona z lewej.
Chyba pasuje. Wreszcie. Wszystko jest tak, jak na obrazie.
A uśmiechnij się trochę szerzej.
O tak.
Miałeś się uśmiechnąć, nie szczerzyć zęby. Nie, dalej źle. Uśmiechnij się tak, jak wtedy, kiedy... kiedy ojciec zgodził się na nasz ślub. Proszę.
Hm.
Ech, nie ma z ciebie żadnego pożytku. No przecież widzę, że coś cię gryzie.
Muszę jeszcze trochę popracować.
Znowu. Olgierd. Obiecaliśmy sobie, że nie będziemy mieli przed sobą żadnych tajemnic.
Wybacz, nie chcę o tym rozmawiać.
Uuu, tajemnice.
Olgierdzie.
No okej, ale skoro Iris jest żoną Olgierda, a z... Hm. Intrygujące. No dobrze, ale kontynuować y, całą wycieczkę po domu von Evereców będziemy już w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.